Witajcie serdecznie, z tej strony Lego Fanka. W dzisiejszym odcinku przejrzę magazyn LEGO Ninjago Legacy, czyli wydanie specjalne, które będzie dostępne w kioskach od drugiego kwietnia. Cena to dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a w środeczku otrzymujemy figurkę Garmadona, saszetkę z kartami, a także jedną kartę limitowaną. Figurka zapakowana jest w bardzo ładne opakowanie, dzięki któremu możemy ją później również wsadzić. Jest ono wyjmowane, także żadnego problemu nie ma, niestety tylko i wyłącznie trzeba naderwać te taśmy i Garmadon wyciągnięty, potem można go włożyć. E, lubię bardzo takie rozwiązania, bo wtedy figurka się nie niszczy i na pewno się Wam nie zgubi. Garmadon, czyli brat Mistrza Wu, a także ojciec Lloyda. Za młodu, kiedy miał kilka lat, został ugryziony przez pożeracza światów, co spowodowało, że w jego żyłach jest prawdziwe zło. Postać zadebiutowała w pilotażu, jest jedną z tych postaci, które jak naj-, najdłużej, e, są na ekranie. Co sądzicie o Garmadonie? Możecie napisać w komentarzu. Ja uwielbiam tą postać, jest jedną z moich ulubionych. Szczególnie budzi postrach ze względu na świetnego aktora dubbingującego. A także bardzo niecodzienny i intrygujący wygląd. Szczególnie cztery ręce, które są w stanie utrzymać aż cztery bronie jednocześnie. Może zobaczymy sobie nadruki. Widać tutaj kości Garmadona. Ten czarny kolor skóry jest aż przerażający i niesamowity jednocześnie. Twarz również jest zła, wkurzona, gotowa do walki. I do tego hełm z czaszką, dokładniej kością, która ma oznaczać to, że Garmadon był w przeszłości między innymi generałem szkieletów. Okładka wygląda niesamowicie, szczególnie ze względu na tą postać Lloyda i Garmadona. W środeczku mamy spis treści, taką ilustrację z kolem, plakat, który ciągnie się przez większość magazynu, bardzo ładnie narysowany, ciekawa kolorystyka. Niebawem również na Cartoon Network pojawi się nowy sezon, niestety nie znam premiery, lecz trzeba śledzić, to się dowiemy. Bodajże około szóstego siódmego kwietnia się on pojawi. Plakaty są dwa, jeden jest z Ninja, dokładniej z Kajem oraz Nią, a drugi z wężonami, generałami węż-, wężonów, Fangtomem, Skalidorem, Acidicusem, Pythorem oraz Scalesem. Na pamięć już znam te imiona. To są te czasy, kiedy najbardziej uwielbiałam Ninjago, kiedy po prostu maniaczyłam, czytałam wszystkie encyklopedie i uczyłam się na pamięć imion postaci, oglądając ich obrazki.
Mamy również informację o Lordzie Garmadonie oraz jakimi armiami on przewodził. A przewodził wieloma. Quiz do serialu Ninjago, chętnie to zrobię. To jest dobre pytanko. Dobre pytania, fajnie zrobić, można sprawdzić swoją wiedzę, czy się jest prawdziwym znawcą, czy jednak nie. Bohaterzy ninja, mamy informację o każdym z ninja. Z Main Six. Złoty Smok jest jeden z najfajniejszych zestawów z tej fali, bardzo mi się podoba. Tylko niestety wielkościowo nie jest zbyt duży, także to mnie tak troszkę odpycha od zakupu. Wow! Legendy Ninjago powrócą drugiego lipca wraz z figurką Mistrza Wu. Będziecie zadowoleni. Ja nie mam tej figurki, akurat w tej wersji go nie mam, także to jest po prostu spełnienie marzeń. Firma Blue Ocean naprawdę szaleje i daje cudowne dodatki. Ja jestem bardzo zadowolona, myślę, że Wy też, bo chyba każdy z Was chciałby mieć Garmadona i Mistrza Wu po dwadzieścia złotych za sztukę. Nawet na Allegro z wysyłką wyjdzie dużo drożej. Także jak najbardziej pozytywne zaskoczenia. Polecam każdemu, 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 każdemu odjąć te karty. To wychodzi szesnaście złotych za figurkę Garmadona. To jest genialna cena. Ta figurka za dobrych czasów kosztowała jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych. Teraz niestety cena spadła ze względu na ten magazyn, ale kilka lat temu bardzo mocno trzymała swojej ceny. Możecie napisać w komentarzu, czy kupujecie ten magazyn, czy jednak nie. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Dziesiątka zasłużona, najlepszy chyba magazyn, jaki był do tej pory. Naprawdę najlepszy. Z każdym wydaniem firma Blue Ocean coraz bardziej, coraz bardziej mnie zachwyca. Was chyba też, prawda? To możecie komentować, lajkować, subskrybować mój kanał. Cześć!